Hejka, Szkieletonka, dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem pakowanie walizki na wakacje. Ja walizkę mam ze sklepu Elbrus. Tak ona wygląda. Jest ona w kolorze niebieskim, fioletowym i różowym. Ma ona tyle miejsca. Tutaj jeszcze taką małą kieszonkę. Teraz pokażę Wam, co zabieram ze sobą. Tutaj mam już spakowaną bieliznę oraz ręcznik i teraz spakuję strój kąpielowy. W sumie stroje oraz piżamę. Teraz przechodzimy do tej kieszonki. Najpierw pakujemy shorty. Tutaj powiedzmy, że mam taką spódniczko spodenki z New Yorkera. Takie spodenki ze sklepu Miki. Następnie są shorty ze sklepu Pepco. Następnie są takie białe spodenki z Reserved. Shorty z Sinsaya. Spodenki z H&M-u. I tutaj też są spodenki z H&M-u. Teraz przechodzimy do leginsów i długich spodni. Tutaj mam dwie pary leginsów z H&M-u. Spodnie z Reserved. I tutaj mam spodenki z H&M-u. Teraz przechodzimy do t-shirtów. Tutaj jest koszulka na ramionczkach z H&M-u. Tak samo koszulka na ramionczkach, ale ona jest z CA. Ponownie koszulka na ramionczkach i ona jest z H&M-u. Następnie jest t-shirt z kapturem z New Yorkera. T-shirt z Pepco. Taki t-shirt z bazaru.
T-shirt z kapturem z New Yorkera i taki t-shirt z Mickey. Na chłodniejsze dni zabieram taką kurtkę jeansową. Ona jest ze sklepu Mickey. I bluzę z kapturem ze sklepu Reserved. Zabieram jeszcze czapkę. Teraz ubrania muszę poskładać i włożyć do walizki, więc za chwilę się widzimy. Tak to na razie upchałam. I przechodzimy do pakowania kosmetyczki. Ja mam taką kosmetyczkę z New Yorkera. Jest taka kolorowa z napisem Summer in the City. I teraz zapakuję do niej rzeczy takie jak szczoteczka do zębów, krem do rąk z Fit Lovers, krem do twarzy, krem do opalania z filtrem, gumki i frotki do włosów, balsam do ust Nivea, pasta, olejek do kąpieli z Tutti Frutti, patyczki i waciki higieniczne oraz szczotka. Niestety szczotka się nie zmieści i wsadzę ją luzem do walizki. Jeszcze zabieram ze sobą ładowarkę do aparatu, powerbanka, ładowarkę do telefonu oraz selfie sticka. I jeszcze ze sobą zabieram takie klapki, adidasy i sandały, ale butów nie będę pakowała do tej walizki, ponieważ jadę autem i będą one w osobnej walizce. Walizka jest już spakowana. Napiszcie w komentarzach, gdzie wy jedziecie na wakacje. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja będę się z Wami żegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!